30 km w nogach. Zjedliśmy obiad, w sumie to po kebabie i kawałek pizzy. Dzisiaj do przejechania minimum 63 km do pierwszej większej miejscowości. No i prawdopodobnie tam będziemy sobie musieli zrobić zakupy, bo jutro jest niedziela i sklepy mogą być pozamykane, ale to już się dopytamy tam na miejscu, jak to będzie wyglądać. A póki co pijemy jeszcze kawę w kawiarni. No i ruszamy. 9,3 km w górę na 350 metrów przewyższeń. Na 1300 będziemy się wspinać. 50 km, 1000 w pionie. Nie ma lekko, tutaj cały czas tak będzie. 1300 metrów nad poziomem morza. W oddali jeszcze gdzieniegdzie widać ośnieżone szczyty, mimo tego, że jest maj. A tak dokładnie to tyle zostało do końca drugiego etapu. 1273 km i 21 863 przewyższeń.